Język rosyjski przeżywa obecnie swój renesans. Filologia rosyjska stała się bardzo pożądanym kierunkiem studiów. Zapytaliśmy studentów Uniwersytetu w Białymstoku, dlaczego wybrali ten kierunek oraz jakie widzą przed sobą perspektywy po ukończeniu tych studiów. Czemu studiujesz filologię rosyjską?
Studiuję filologię rosyjską, e, ponieważ tak zdecydowałam w klasie maturalnej, bo zawsze podobał mi się język rosyjski i zawsze chciałam studiować jeszcze jakiś dodatkowy język oprócz angielskiego.
Studiuję filologię rosyjską, bo fascynuje mnie ten język i pra- ponadto pracuję w międzynarodowej korporacji, gdzie używam tylko i wyłącznie języka rosyjskiego. Myślę, że to daje duże szanse rozwoju. No i polecam, to jest naprawdę ciekawe.
No, wybrałem filologię rosyjską, bo w końcu w liceum coś, musiałem się już na coś zdecydować i wybrałem coś, co w miarę lubię i z, z czego po prostu nie jestem najgorszy.
Studiuję filologię rosyjską, ponieważ e, zawsze mi się podobał ten język i kultura. E, że pochodzę z terenów zachodniej Polski, tam nie było możliwości uczyć się rosyjskiego w szkole. E, no i w końcu jednak stwierdziłam, że zacznę się uczyć na uczelni, ponieważ była tam możliwość uczenia się od podstaw.
Myślę, że to jest bardzo przyszłościowy kierunek, ponieważ język rosyjski wraca w ostatnich czasach do łask. Było, były dwa pokolenia, które nie zajmowały się tym językiem, też ze względu na historię, ale myślę, że jest to fajna inwestycja tak naprawdę w życie i w samego siebie, bo
Zawsze miałam jakąś ambicję do tego języka. No i ogólnie zawsze chciałam iść w tym kierunku.
Jakie widzisz przed sobą perspektywy zawodowe po ukończeniu tego kierunku studiów?
Znaczy, nasze studia dają nam wiele możliwości. Możemy pracować w zawodzie nauczyciela, możemy też być przewodnikami.
Myślę, że to dobra inwestycja w dzisiejszych czasach studiować języki i w ogóle uczyć się języków, ponieważ dzisiaj e, rynek pracy tak się rozwija, że potrzeba ludzi, którzy znają obce języki, a z tego co wiem, w tej chwili na rynku pracy jest duże zapotrzebowanie na ludzi ze znajomością języka rosyjskiego, także mam nadzieję, że ta sytuacja się nie zmieni i jak ja skończę studia, to <laughs> znajdę pracę.
Uważam, że wybór filologii rosyjskiej na studia jest to dobry wybór, gdyż akurat teraz wydaje mi się, że ten język wraca do łask i też pojawia się coraz więcej firm handlujących ze wschodem i myślę, że na pewno sobie gdzieś w jakiejś firmie znajdę miejsce.
Jestem zadowolona z tych studiów. Myślę, że mamy tu na- naprawdę dobry poziom. Jestem w stanie komunikować się e, z osobami z obcych krajów w języku rosyjskim, więc jednak no, jestem tak, jednak coś mnie to nauczyło tutaj. Jestem zadowolona. Dziękuję.